Zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień jeden zrozumiano, ruszamy. Rodolfo, w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień jeden, chyba mamy tu problem.
Z drogi!
Rodialo, Rodialo, robi to!
Pojazd na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wysiadać, wysiadać!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, znajdźcie rakurs jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy. Hasan zabezpieczony.
zero siedem zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, okopujemy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem.
W ruchu!
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek.
Czysto!
Nie strzelać! Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest. Baza! Tu Wiktor trzy jeden, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
Cień jeden, jesteśmy pod ostrzałem R P G ze wschodu! R P G!
R P G zlikwidowany. Wróg z R P G sprzątnięty.
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Atakuję. Zrozumiano. Kościół. Uważaj, te pociski trafiły za blisko kościoła. Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą tam być cywile.
R P G!
Siekiera trzy jeden w drodze. pięć minut.
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze. pięć minut.
Widzę R P G.
R P G!
R P G zdjęty. Kartel zbliża się do stacji benzynowej. Z północnego wschodu nadciągają pojazdy. Cmentarz.
Ognia.
Jestem pod ostrzałem!
Lekki ostrzał ze stacji benzynowej. Git. Grupa idzie na stację benzynową. Broń uzbrojona! Stary. Wypatruj ruchu. Na razie brak ruchu.
Brawo zero siedem, tu cień jeden. Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Tak jest, nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja? Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń. Brawo siedem jeden, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie, nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga!
Południowy zachód. Boisko!
Tak jest.
Obserwator, ostrzelaj te pozycje z moździerzami.
Załoga moździerza zlikwidowana.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Możesz atakować wszystkie cele. Likwidacja.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska. Przeładowuję! Armia przemieszcza się z północnego wschodu.
Atak udany. Dobry strzał. Cel dostał.
Alejandro, gdzie eksfiltracja? Kończą nam się naboje.
Będą za minutę!
Dostał cel.
Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe. Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest. Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały trzy magazynki! Jestem pod ostrzałem! Zostały mi dwa magazynki!
Ognia.
Kończy mi się amunicja!
Szykować noże! Nie zginiemy na klęczkach!
Namierzają nas! Wóz pancerny jedzie drogą na północ.
Kontynuuję ostrzał.
Żołnierze kartelu przy szkole.
Przeładowuj. Flary odpalone.
Biorą nas na cel.
Flary odpalone. Odpalam flary. Broń gotowa. Drużyna przeciwlotnicza padła.
Dobry strzał.
Nie mogę ich zatrzymać!
Widzę drużynę przeciwlotniczą na zachód od budynku szkoły.
Na południe, budynek szkoły.
Kartel na stacji benzynowej.
Likwidacja.
Pocisk nadlatuje. Odpalam flary. Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana. Kontynuuję ostrzał.
Do wszystkich jednostek, tu Siekiera trzy jeden. Nadciągamy z południowego zachodu. Czas trzydzieści sekund.
Drużyna przeciwlotnicza zniszczona.
Siekiera trzy jeden, tu cień jeden, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji, strefa lądowania będzie pod ostrzałem. Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Tak jest, nadciągamy. trzy jeden, bez odbioru.
Ekstrakcja za trzydzieści sekund!
Tak jest!
Drużyna przeciwlotnicza przy moście. Strona północna.
Szlak, koniec amunicji! Masz! Ostatni magazynek!
Biorą nas na cel. Odpalam flary.
Graves, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator, atakować te pojazdy.
Nadlatuje pocisk!
Kiedy te chuje sobie uświadomią, że Hasan jest nasz? Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most. Północna strona.
Drużyna przeciwlotnicza zniszczona.
Dzień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem trzy jeden, lądowisko jest na zachód od budynku. Nasi są już w drodze.
trzy jeden, przyjąłem.
Brawo zero siedem, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku, czekają na was.
Pocisk nadlatuje.
Rozstrzelaj się! Go, go, Ruszamy, jazda!
Tak jest, ruszamy. Tak jest! Dzięki Bogu! Zrozumiano.
Brawo zero siedem, lądowisko zabezpieczone, możecie ruszać.
Namierzają nas.
Zrozumiano. Ruszamy.
Wysiadać!
To powinno dać kartelowi do myślenia, co?
Oj ta, Erwan! Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
Reputację.
Las Almas wieści szybko się rozchodzą.
trzy jeden, jesteśmy gotowi.
Dzień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Personel i ładunek bezpieczne. Wracamy do bazy.
Pięknie trzy jeden, wszystkie cienie w drodze.
Na kola!
Widzicie wyraźnie?
Widzę.
Gotowe.
Dobra, przekaz na żywo.
Znasz arabski?
Nie.
A perski?
Nie.
No pewnie. Więc pozwolisz, że będę mówił po waszemu. Bo jesteście niedouczonymi kundlami.
Ech, wygląda na to, że źle zaczęliśmy, Hasanie.
Mówisz do oficera sił specjalnych.
Jesteś przywódcą organizacji terrorystycznej.
I niby kto to mówi?
Jaki masz cel, majorze?
A w jakim celu zbombardowaliście mój kraj?
Cóż, zgaduję, żeby cię rozjebać?
Jesteś bezczelnym przygłupem. Nauczysz się szacunku, gdy twoja ojczyzna zapłonie.
Sprzedałeś się kartelowi, Hasanie. Więc gdybyś zniknął, nikt nie wiedziałby, gdzie szukać twoich jebanych zwłok.
Torturowanie mnie sprawiłoby ci przyjemność, co?
Skąd masz amerykańskie rakiety?
Nie obchodzi mnie, skąd je ma, a dokąd zmierzają.
Tylko spójrz, Hasanie. Albo skończysz jako karma dla kojotów, albo zaczniesz gadać.
Jestem zakładnikiem. To nielegalne.
Jesteś jeńcem wojennym.
Iran nie toczy wojny z Meksykiem. Nie łamie żadnego prawa. To ci ludzie i ich dowódcy je łamią.
Ty i twój generał Gorbani złamaliście...
Ani słowa o nim! Zabiliście go! Zapłacicie za tę zbrodnię!
Ten dupek ma trafić za kratki i tam zgnić albo trafić do dołu z wapnem.
Generale. Śmierć Hasana oznacza wojnę. Więzienie go jest nielegalne. W tej chwili to niebezpieczne.
Powiedz, że masz jakieś rozwiązanie, Laswell.
Właśnie nad tym pracuję.
Dowódco, pozwól to zakończyć.
Niczego bardziej nie pragnę. Lecz Laswell ma rację. Bez dowodów trzeba go wypuścić i podążać jego tropem.
Czy to żart? Dopiero go złapaliśmy.
Obawiam się, że nie.
Znaleźliśmy coś w jego telefonie?
Tak, chyba mamy trop.
Dobrze. Odstawcie go i wypuśćcie. No dalej, idziemy.
Udało nam się zhakować dane z telefonu Hasana. Wskazują, że kontaktował się z kimś na wybrzeżu Hiszpanii, kiedy go złapaliśmy. Sygnał pochodzi z fermy, która służy kartelowi za dziuplę. Leży na odludziu, nad wodą.
Idealna do przemytu towarów, w tym i rakiet.
Musimy się tam dostać i poszukać rakiet. Zdjęcia pokazują cztery budynki i latarnie. Musimy zrobić zwiat w środku, ale okolicy pilnuje kartel.
Wysoka trawa ułatwia ukrycie się w odpowiednim stroju. Stroju maskującym.
Dokładnie. Będę wypatrywać ruchów i ewakuuję was łodzią.
Nie powinnaś być tam sama, Kate. Bez wsparcia.
Trójka to już tłum. To nie nasz rewir, John. Działamy powoli i po cichu. Jesteśmy tu nieoficjalnie, na własną rękę. Dam znać, kiedy będę na pozycji. Znajdźmy te pociski, nim Hasan odpali je nam za plecami. Warta jeden do Bravo, jestem na pozycji. Pół kilometra od brzegu, widzę zabudowania. Jak sytuacja?
Jesteśmy na miejscu. Mamy w obszarze dwa uzbrojone cele.
Macie pozwolenie na likwidację.
Jasne. Chwila. Gaz?
Brak wiatru. dwieście metrów. Razem.
Brawo. Co macie? Brawo, wszystko gra?
Tak jest, Warta. Dwóch leży.
Świetnie. Naprzód i oczy otwarte.
Widzę patrole w ruchu i drużynę przed nami.
Widzę ich. To kartel?
Pewnie tak. Przeczołgajmy się obok i zobaczmy, czego pilnują. Nie wstawaj, trzymaj się trawy. Nie musimy z nimi walczyć.
Warta do Bravo. Jak sytuacja?
W ruchu, Laswell. Strażnicy kartelu w okolicy.
Widzicie coś, co pomieści pocisk?
Nie.
Przyjęłam. Nacierajcie dalej. Bez odbioru.
Idziemy dalej. Chwila. Dwóch po lewej. Użyj termowizji, żeby zobaczyć mój laser.
Widzę.
Na twój znak.
Zdjęty.
Dobra akcja. Idziemy. Trzymaj się blisko.
Brawo, tu Warta. Gdzie jesteście?
Przy turbinach wiatrowych.
Rozumiem. Idźcie przed siebie w stronę drzew. Zapewnią wam osłonę.
Przyjąłem. Stać. Jakieś pojazdy.
Widzisz to? Ciężarówka z kontenerem.
Tak, mogłaby pomieścić rakietę.
Śledźmy ją. Brawo do warty. Mamy transportowce jadące na północ od nas.
A jednym jest kontener, może przewozić rakiety.
Przyjęłam. Po to właśnie tu jesteśmy. Przemieszczam się wzdłuż wybrzeża, by mieć lepszy ogląd. Nie zgubcie ich.
Przyjąłem. Bez odbioru. Tunel pod jezdnią. Użyjmy go, żeby przejść na drugą stronę.
A jest, za tobą. Kartele i terroryści. Ale się dobrali.
Terroryści myślą tylko o przeszłości, a narkos tylko o przyszłości.
To co ich łączy?
Potrzebują nowych terytoriów i świeżej krwi. Przyciągają młodych. Zawsze mają kolejkę chętnych rekrutów.
Wyższa trawa, łatwiej się tu schować. Głowa nisko, nie wychylaj się. Chwila. Mamy ruch. Ktoś się zbliża. Mały patrol. Przed nami. Schowaj broń, Gaz. Spróbuj przewidzieć ich ścieżki. Jeśli musisz się przemieścić, rób to powoli.
Bez gwałtownych ruchów. Nie ruszaj głową, będą blisko.
Aquí la central.
Adelante.
¿Ya encontraste algo?
Zona segura.
Entendido. Abran bien los ojos.
Poczekaj, przed tobą jeszcze dwóch. Użyj termowizji.
Widzę ich.
Dorwij go, ja wezmę drugiego.
W dziesiątkę.
Czysty strzał. Możemy ruszać. Gaz, przed nami budynek. Nikogo na zewnątrz.
Ktoś może być w środku.
Użyj czujnika pulsu, żeby zobaczyć, czy budynek jest czysty.
Czysto, nikogo nie ma.
Tak jest.
Nie zatrzymujmy się. Chyba zatrzymali się pogadać.
Nie trzeba z nimi walczyć. Przekradniemy się. Znowu w ruchu. Nie widzę go.
Tak jest. Będę go wypatrywać.
Nie zatrzymujmy się.